Kończymy nagrody indywidualne. Ostatnia z nich. Wybierzemy zawodnika, który najbardziej się rozwinął. Jak pamiętam, jeden z odcinków naszego podcastu, jak zapowiadaliśmy sezon, to najczęstszymi kandydatami do tej nagrody byli dla nas Eric Bledsoe, Kawhi Leonard. Jak te rozgrywki zweryfikowały nasze poglądy? Paweł.
No cóż, Eric Bledsoe stracił dużo na tej kontuzji i głównie dlatego nie jest brany pod uwagę, bo postęp jako taki poczynił. Natomiast Kawhi Leonard miał słabszą pierwszą połowę sezonu, tą do czasu All-Star Game i w drugiej połowie sezonu nie poczynił aż takiego postępu, żebyśmy brali go gdzieś na wyższych miejscach pod uwagę.
No jeszcze po drodze była kontuzja ręki.
Tak, też opuścił kilka spotkań. Zwłaszcza, że było naprawdę sporo zawodników, którzy poczynili duży postęp i ja, kiedy będę teraz mówił o swojej trójce, chcę podkreślić fakt, że ustaliłem takie zasady, że odróżniam powiedzmy pewien rozwój gracza spowodowany tym, że jest już drugi, trzeci sezon w NBA i ten skok musi nastąpić, to znaczy on się już do tej gry w NBA przyzwyczaja, a odróżnić go od tego, kiedy gracz, który gra już kilka lat, nagle dość niespodziewanie wchodzi na ten wyższy poziom i właśnie według tego kryterium wybrałem trzech zawodników. Na trzecim miejscu mam Lance'a Stephensona, dlatego na trzecim, że on już się pokazał z bardzo dobrej strony w ubiegłorocznych playoffach. Sezon zasadniczy nie był w jego wykonaniu jakiś specjalny, natomiast już w playoffach pokazywał się z dobrej strony i myślę, że ten sezon to jest tylko potwierdzenie, że potrafi być dobry, chociaż jest jeszcze lepszy niż był wtedy, bo kilka triple-double jednak w tym sezonie zrobił. Na drugim miejscu Kyle Lowry, który nie tyle może wszedł na wyższy poziom umiejętnościami, co jednak mentalnie wszedł w rolę takiego lidera Toronto Raptors, drużyny, która jest naprawdę wysoko i tutaj może porównanie do Chrisa Paula będzie troszeczkę na wyrost, ale on jednak bardzo dobrze dryguje tym zespołem. Tak jest przynajmniej moje wrażenie i bardzo dojrzał jako zawodnik i dlatego chciałem go wyróżnić. Natomiast pierwsze miejsce, nie miałem wątpliwości, Goran Dragic, który jeszcze moglibyśmy się zastanawiać, gdyby on i Eric Bledsoe byli zdrowi przez cały sezon, bo oni notowali bardzo podobne statystyki, ale potem Eric Bledsoe doznał kontuzji, Goran Dragic pokazał, że jest najlepszym zawodnikiem Suns i szkoda trochę, że nie zobaczymy go w playoffach, zwłaszcza, że teraz wypadła ta kontuzja, przez którą on nie mógł zagrać w jednym meczu, w drugim nie pokazał się tak dobrze jak do tej pory. I podejrzewam, że przynajmniej dwóch z was, stawiam, że przynajmniej dwóch z was ma też Gorana Dragicia na pierwszym miejscu.
Karol, ty masz Gorana Dragicia, a może masz DeAndre Jordana?
Nie mam, a co ciekawe, nie mam DeAndre Jordana, jakoś tak rozdzielałem te nagrody, żeby każdy coś dostał i nie mam Gorana Dragicia. A za to mam dwóch innych graczy Suns i to jest ciekawe.
Po pierwsze dlatego, że nienawidzę tej nagrody. To jest najgorsza nagroda, jaka powstała. Tak naprawdę jak to oceniać? Bo ktoś dostał więcej minut, to zaczyna lepiej grać, czy ktoś się rozwinął, bo nie wiem, ma lepszego trenera. To tak naprawdę ciężko, ciężko to ocenić. Tak patrząc z perspektywy lat, kto dostawał, no pamiętamy Aarona Brooksa, nie wiem, w 96 George Mureșan, nie wiem, kto go jeszcze pamięta nawet, Rumuna 2.31, który zagrał potem jeszcze sezon i karierę musiał potem niedługo później zakończyć. Dostał Zach Randolph w 2004 roku, a wiemy, że w 2004 roku to jeszcze czasy Knicks go czekały potem. Bobby Simmons dostał później, więc to jest taka głupia nagroda, ale już nie znęcając się nad nią dalej, dla mnie to jest Lance Stephenson. Dla mnie to był no-brainer. To jest gracz, którego można porównać z Dragiciem, dlatego że oboje mogli grać w All-Star, a szczególnie Lance, tak? Lance powinien w All-Star zagrać. I tutaj nie ma takiej sytuacji, że on grał 20 minut więcej i dlatego rosną mu statystyki. Po Eriku Bledsoe można było się tego spodziewać. Nie wiem, ja się tego spodziewałem. I dlatego on nie dostanie. Dlatego ode mnie nie dostałby też Anthony Davis, bo też się tego spodziewałem. Lance Stephenson dlatego, że gra 6 minut więcej, ale zalicza więcej o 5 punktów, 3,3 zbiórki, prawie podwaja swoje zbiórki, prawie dwie asysty więcej, poprawił swoje rzuty wolne o 6%, rzuca jeden rzut wolny więcej w meczu, o 3% z gry więcej, 2% za 3, jest liderem w triple-double i ogląda go się niesamowicie. Natomiast z następną dwójką miałem problem i tutaj tak losowo trochę dobrałem i to są dwaj gracze Suns, Gerald Green, który no tak naprawdę dostał większe minuty i zagrał w innym systemie, tak? Dlatego nie jest na pierwszym miejscu, bo gdy do Indiany po prostu nie pasował, a już grał w New Jersey, pokazywał. No i Markieff Morris, tak? Który też miał duży wpływ na drużynę, a dużo większych minut nie grał, więc też się mocno poprawił. Więc tutaj snubem takim, no rzeczywiście może być, nie wiem dlaczego DeAndre nie dałem, no ale może dlatego, że on jest w moich teamach defensywnych, dlatego go i tylko dlatego tak naprawdę go nie ma i z drugiej strony dlatego, że nienawidzę tej nagrody, więc stwierdziłem, że bardzo lubię DeAndre, żeby dać mu tą nagrodę.
Michał, kogo ty masz w swojej trójce?
No, gdyby Eric Bledsoe był zdrowy przez cały sezon, to myślę, że w pierwszych 5 pozycji największych postępów można byłoby ścielić graczami Phoenix Suns. Ale ja mam na trzecim miejscu Shauna Livingstona za to, co zrobił, co robi dalej z rotacją Jasona Kidda pod nieobecność Derona Williamsa. Jest naprawdę, nie spodziewałem się, że po tak strasznej, po makabrycznej kontuzji, jakiej doznał kilka lat temu, powróci do gry w ogóle w NBA. Ale jest naprawdę świetnym graczem, okazał się świetnym graczem i dla niego trzecie miejsce. Na drugim miejscu mam Anthony'ego Davisa.
Bo poczynił, może inaczej. Mamy na drugim miejscu Anthony'ego Davisa, bo on nigdy już nie będzie w tej kategorii. On już nie będziemy go brać pod uwagę jako MIP, tylko MVP. Tak jest moje zdanie. Ten gracz, on będzie się rozwijał w przyspieszonym tempie, bo taki jest jego upside. A na pierwszym miejscu mam Gorana Dragicia, bo jest po prostu fajnym rozgrywającym, z dużą dynamiką, z taką chęcią po prostu wbicia się w każdego defensora bez względu na to, kto przed nim stoi. Nie obawia się o żadne kontuzje, on po prostu chce zniszczyć każdego rywala na swojej drodze. Ja lubię takich graczy, bo to wyznacza poziom NBA.
Krzysiu, jak zakończysz nasze głosowanie na zawodnika, który zrobił największy postęp?
No ja przyznam, że w pewnym momencie tak poleciałem z sentymentem do Dallas Mavericks i moją ukrytą miłością do tego klubu, że chciałem wymienić w tej trójce Monta Ellisa, biorąc pod uwagę jego grę w tym sezonie i w tym, co działo się rok temu, no ale się uspokoiłem w porę. No i na trzecim miejscu uznałem, że warto wyróżnić kogoś z Toronto Raptors. Długo zastanawiałem się, czy powinien być to Kyle Lowry czy DeMar DeRozan, jednak wybrałem tego drugiego, bo jednak ten skok DeMara DeRozana był według mnie nieco mniej prawdopodobny niż dobra gra Kyle'a Lowry'ego. DeMar DeRozan wystąpił, wydaje się, że zasłużenie, na pewno bardziej zasłużenie niż Joe Johnson w meczu gwiazd. Rozgrywa bardzo dobry sezon, rzuca powyżej 20 punktów na mecz. Chyba nikt nigdy się nie spodziewał, że on może zostać pierwszą opcją ofensywną zespołu, a w Toronto właśnie to ma miejsce. Na drugim miejscu tutaj chyba też nikt go nie wymienił. Nie wiem, zapomniałem, kogo Paweł już miał w swojej trójce, ale na drugim miejscu mam Blake'a Griffina. Według mnie to naprawdę świetna rzecz, jako Blake Griffin pod skrzydłami Doca Riversa wykonał pracę i jaki progres zaliczył. Może nie widać tego tak dobrze w cyferkach, jednak widać to bardzo dobrze na parkiecie, jak Blake zachowuje się na boisku, jak czyta grę, jak jest lepszym zawodnikiem w defensywie, no i wreszcie jest bronią na półdystansie i to może być ta rzecz, ten klucz dla Clippers do sukcesu, wreszcie sukcesu w playoffach. No a na pierwszym miejscu popularny wybór Goran Dragic. Wydaje mi się, że nikt nie spodziewał się, że Goran Dragic może zaliczyć taki postęp jeszcze. Ja pamiętam, jak mówiło się, że Goran Dragic zmarnował swoją okazję na postęp, gdy przyszedł do Houston Rockets i tam grał nieźle, ale nie grał na takim poziomie, jak wydaje mi się, że niektórzy po nim oczekiwali. Wrócił do Phoenix, miał być takim nieudanym planem znalezienia sobie drugiej wersji Steve'a Nasha, no okazał się świetnym planem, bo Goran Dragic rozgrywa znakomity sezon, no i według mnie bezapelacyjnie powinien zostać graczem, który poczynił największy postęp w tym sezonie.
A co do Blake'a Griffina, to ja bym mu dałbym go w pierwszym miejscu w MIP, gdyby nagroda była przyznawana za postęp w kozłowaniu.
<laughs>
Bo jest naprawdę zaczął, jego kozioł to jest zupełnie coś innego niż do tej pory.
Nie. Albo patrzcie, poza Goranem, którego ja na przykład nie miałem, są ogromne różnice między nami, kogo tak naprawdę wybieramy, bo ciężko wybrać jakiś właśnie taki, nie wiem, wspólny mianownik dla tej nagrody, bo można dać Durantowi, poprawił się, poprawił się, Griffinowi też, tylko dlatego ta nagroda jest taka niejednoznaczna, dziwaczna i też gdybym miał teraz drugi raz myśleć, może bym dał DeAndre na pierwszym miejscu, bo czemu nie? No w końcu pisałem, że 2 razy więcej zbiera i tak dalej. Ale szczerze mówiąc dziwię się, że nie wiem, chyba tylko jeden z was miał Lance'a, a Lance naprawdę wszedł na wyższy poziom i nie gra aż takich większych minut. A Dragicia po prostu kiedyś nie lubiłem, może dlatego, tak? Trochę to się trochę zmieniło. Tak, bo uważałem, bo kiedyś lubiłem bardziej Marcina Gortata i właśnie jak on grał z Gortatem, to traktował go jak taki element konstrukcyjny hali, tak? On go w ogóle nie widział. Podobnie jak Jameer Nelson w Orlando. I tak jak rzucał, odpalał te swoje rzuty, albo jak widziałem Gorana na Eurobaskecie ostatnio, że grał sam z sobą, to stwierdziłem, bardzo mi się to podoba. No i może dlatego taka łatka przylgnęła, <laughs> pomimo że tak patrzę teraz w statystyki, że rzeczywiście można by go do tej nagrody zaliczyć, chociaż może lepiej nie, bo kto dostawał tą nagrodę, to bardzo często potem nagle, nie wiem, gdzieś niknął, na przykład Aaron Brooks, tak?
Billy Simmons, mój ulubiony zawodnik z nagrodą Most Improved.
Tak, tak, no Simmons po prostu, nie wiem, on tam jeszcze jeden sezon zagrał, dwa i od 2 czy 3 lat go nie ma w NBA, pomimo że on ma 33 lata dopiero. Tak, on jeszcze nie jest.
Podziwiam cię, że wiesz, ile lat ma Billy Simmons. Wow.
Nie,
Wow.
dzisiaj sprawdzałem i on ma chyba 33 lata, tak, bo jak właśnie przeglądałem do tej nagrody i właśnie przypomniał mi się właśnie ten, nie wiem, słynny, ja tam o nim raz czy dwa razy słyszałem o tym Rumunie 2,30, tak, i tak patrzę, Simmons, i tak wchodzę na niego, że on nie jest jeszcze taki stary, więc mówię, ta nagroda to jest taki trochę hejt z mojej strony.
To ja na koniec podsumowując, moja pierwsza trójka. Zacznę od końca. Trzecie miejsce Goran Dragic, drugie miejsce DeAndre Jordan, pierwsze miejsce Anthony Davis, ze względu na to, że kończy karierę Kevin Garnett, ale jest drugi zawodnik, który będzie grał jak Kevin Garnett. Też słyszałem w przerwie na żądanie ostatnio Maciek Kwiatkowski powiedział, że Anthony Davis to będzie taki prototyp nowej pozycji na boisku. Nie stretch czwórka, tylko stretch piątka, bo on coraz lepiej rzuca z półdystansu. Za sezon, może za dwa sezony on zacznie rzucać za trzy, tak jak to robi w tej chwili Chris Bosh. I w ogóle będzie nowa pozycja, nowy zawodnik i będziemy się Anthony Davisem zachwycali przez najbliższe lata.
Nie, no, od kilku lat już mamy Spencera Hossa, no tak przecież też jest stretch piątką, tak. A Byron Mullens też rzucał za 3.
Na dużym poziomie, no to bez przesady.
Andrew Bynum rzucał za 3.
No.
<laughs> Andrew Bynum, czego on nie robił.
Podsumowując, pierwsze miejsce w naszym notowaniu zdecydowanie Goran Dragic. Na drugim miejscu, nieskromnie powiem, dzięki moim głosom Anthony Davis, a trzecie miejsce Lance Stephenson.